Dzisiaj to drugi dzień, kiedy robimy projekt dla kapitana. Ja stoję tutaj. Cała akcja będzie przeprowadzała się tam. Reżyserem całego projektu jest Janusz Filmu i tak jak on zakłada, będziemy budować scenografię. Po różnych debatach tekst został napisany. No niestety nie mogłem wam pokazać, jak wygląda proces, bo dużo było słów na K, na H i w ogóle.
Jaka jest definicja debaty?
Prawda, on kłamie.
Ja myślę, że ty nie rozumiesz słowa debata.
To jest kłamstwo. Wcale tak nie było.
Debata.
Żadna debata.
Było dobrze.
Uparty Van Lifer mówił, że ten, że ma być po jego i ten. I my się zgodziliśmy i napisał tekst i jest okej.
To wszyscy są uparci.
Ale doszliśmy do porozumienia i udało się napisać. Okej, tekst piosenki został zaakceptowany. Jak widzicie, z tyłu sprzęcik już jest rozłożony. Za chwilę nagramy wokale, potem ja będę sobie tam dokręcał to w programie, chłopaki zajmą się scenografią i lecimy dalej.
Podróż zabrać żonę, czy też baniak pełen wody. Musi być szybciej.
Teraz jest taka sytuacja, że ten gentleman musi się nagrać.
Że co?
No, zobacz.
Nie śpiewający dżentelmen.
Taka ciekawostka, projekt dla Mr. Akumulatora był pierwszym projektem zrobionym tak typowo zdalnie, że właśnie w samochodzie kapitana był montowany teledysk, a w moim aucie była robiona muzyka. To tak, żebyście wiedzieli. Właśnie kleimy tło. Jest to fototapeta, którą przysłali w częściach. Jak to fototapetę. Teraz wieszamy scenografię.
Ja już więcej nie jestem w stanie ci pomóc.
Ja już też nie. Wychodzi stamtąd? Chodź tutaj.
Nie. Michał uważa, że zdobywanie punktów doświadczenia jest porażką. Nie, zdobywanie punktów doświadczenia jest zdobywaniem punktów doświadczenia.
Okazało się, że jednak trzeba rozebrać wszystko i zrobić na nowo.
Okazało się, że wszystko, co przeczytasz w internecie, nie jest wszystkim, co przeczytasz w internecie. Miała być fizelina, a to jest błyszczący papier, więc nawet jak nam się to uda rozłożyć, mamy kolejny problem pod tytułem odbijanie światła.
Filmowcy zajmują się budowlanką. <laughs>
Ja z wykształcenia jestem...
A muzyk czym się zajmuje?
Ja ciąłem tapetę.
Pociąłeś?
Tapeciarz.
Młody człowieku, ja mam wykształcenie techniczne poza reżyserią.
To czemu nam nie wyszło?
Stolarnię miałem. Słucham?
To czemu nam nie wyszło?
Bo szliśmy na skróty.
Aha, no tak. Jak widzicie, plansza już jest postawiona, udało się nam.
Nie jest.
Jeszcze trzeba ją poprawić, ale tym zajmiemy się najprawdopodobniej jutro. Tutaj na takie budowlane pierdółki przyczepione.
Nie pokazuj tej futerki. To wstyd. O!
Teraz chłopaki kombinują jakiś stelaż, aby zrobić z tego ściany.
Michał, musisz się mocno zastanowić, bo z kim przestajesz, takim się stajesz.
Udało się. Scena gotowa. Jak widać, kolor fioletowy. Tak sobie to reżyser wymyślił.
Dobra.
Przepraszam, scenograf.
Reżyserem będę, jak będę reżyserował. Nie, a mogę się wypowiedzieć jako pan reżyser? Szczerze mówiąc, kamień spadł mi z serca, bo jak widzieliście wczoraj, co tutaj się działo, no to była jakaś totalna masakra i już myślałem, że to się nie uda. Ale udało się.
Cześć Karol.
O, merci, nie, jak to się mówiło?
Bonjour.
Bonjour.
<laughs>
A bonjour, Tomasz. Dzień dobry panu.
To jest Karol, go pewnie znacie. Już się pojawił u mnie na vlogu.
Siemano. W żółtym jest mi nie do twarzy.
I ty jesteś jak, nie wiem, dobrze ubrany.
Na razie tylko widok z kamery.
Jesteśmy na zewnątrz, tworzy się scenografia. Tutaj jest żółty papier, tu jest jeden van, van kapitana. To jest mój drugi van i to wszystko będzie tak oblatywane. Ojej, prawie bym w niego wpadł. Tym dronem. Podoba mi się, że żółta scenografia zakrywa pół mojego samochodu, akurat tą część, gdzie jest najbardziej zardzewiały. Będziemy się bawić z świecą dymną.
Będziemy pracować.
Smoke bomb. Kurczę, są też proszki i takie cylindry. Ups.
Nie ten.
Ten.
Sznurki i trawka. Ubrali mnie w taki kapok wodoodporny.
A ja...
Nie wiem czemu, kiedy świeci słońce.
To weź w wodzie, bo ja mam wodę do picia, tylko
Pewnie liczą się tylko kolory. No, wygląda, jakby miał sukienkę. Będzie grał smoczuś, zobaczcie, gotowy, czeka. Siemano! W oczekiwaniu na słońce. Robią się fryteczki.
I tak zawsze sznurek jest tam.
Gdzie jest sznurek? Ktoś się nim bawił.
No ja będę tu. Wow. Żółto, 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 żółto. Pojeżdżąc po świecie, odwiedzając różne kąty, zdobywam doświadczenie, odwiedzając horyzonty.
Raz! Dwa! Trzy!
Dostałem chyba w twarz.
Chłopaki skonstruowali coś przypominającego samochód. To chyba będzie kamper. Uga buga! Scenografia już prawie gotowa. Chłopaki ustawili światła, wszystko. Jutro będzie umcy umcy. Tutaj widzicie, o, na pierwszym planie będą kwiatuszki. Ja tu się mogę, o, trochę bardziej doświetlić. Chociaż to było specjalnie na kwiatki.
Nie, daj na kwiatuszki.
Ja się bardziej cofnę. O, to teraz powinno mi być widać lepiej. Jutro wielki dzień, 21, nagrywamy.
Dobra, teraz nie widać kwiatów, pokazuję.
A te kwiatki zrobiliśmy wspólnie. Zobaczcie, jak one fajnie sobie stoją.
Rosną.
Jest!
I teraz jest źle.
Ja już mam na sobie kapelusz, ubrany na żółto.
Dobra.
Musieliśmy się zamienić spodniami, bo
To co, próba, po prostu.
Tak.
ja miałem L-kę, koleżanka miała XL-kę i to tak wiecie, nie wyglądało do końca dobrze.
Dobra, przydałby mi się...
To mi nie działa.
Przydałby mi się
Szybko, szybko, chłopaki, bo robota czeka.
No, bo stracił Tomek, no niestety ciężko jest tak?
Chodźcie tu. Tu, o tak, teraz tutaj.
Raz, dwa, trzy.
Tak.
Mhm.
To kampera robimy.
Czy sprawdzamy? Bardzo możliwe, że mamy to ujęcie.
Dobra, czyli co, wyciągam kartę.
Mhm.
Wziąć GoProsa do ręki na kiju, żeby tak równo ten GoPro szedł z jej ręką, taki ujęcie.
Na kijuju.
To jeszcze nie teraz.
No to powiedz mi na 3 sekundy przed.
Mówię, że to jeszcze nie teraz.
No ja rozumiem, ale ja nie mam siły trzymać.
Uwaga, już za chwilę.
Okej. Raz. I raz, dwa, raz, dwa, trzy i...
3, 4.
Za długo.
Mamy mieć od backstage'u.
Tak, czekaj, no,
Młody tylko
Już jest backstage, backstage, backstage'u.
Backstage w backstage'u.
Tak.
Takie kiepskie odświeżanie, ale coś tam widać.
W ogóle, że ta przednia kamera zmyla cię, bo zamiast patrzeć w obiektyw, to patrzysz w kamerę.
Ale nie, to nie widać. Ona tak jest blisko, to jak masz teleprompter.
Tak? Że jest okej.
O, nawet dobrze powiedziałem, no, że jest okej.
Będzie okej?
A jakby ją dać po tej stronie auta?
Że to tyłem?
Wystarczy, że bliżej kampera podejdzie, to odbije trochę światła.
Albo niech się położy na plecach, tak z dołu, tak, że to będzie też takie dziwne
Na nią, na jej twarz.
A!
ujęcie w ogóle, nie?
W tym momencie wszyscy powiedzieli do mnie, ja nie słyszę nikogo.
Dobra, próbujemy Anitę ułożyć jakoś.
Tak.
Ułóżcie mnie.
Że co, że...
Ale Michał, ale Michał, Michał, ale może wystarczy, jak ona tam stanie z tyłu i kamper posłuży jako blenda.
Ostra niż palona albo embrionalna.
Tak?
Odbije jej trochę światła, bo jest żółty, no.
Że tam?
I pokazuję palca tu i
Jak podejdzie dosyć blisko, to jej oświetli twarz.
Tak? No to spróbuj podejść od tyłu i twarz przybliż do kampera i zobaczymy.
Chodzi, że blisko kampera, żebyś tam była. No.
Może weź, że ten, miarkę tą i że mierzysz.
I to wtedy chodź do mnie.
Bliżej, bliżej jeszcze, nie?
Troszeczkę kamper pod kątem
Na zasadzie, albo to, no
Pod kątem kamper.
trójwymiarowy.
krzaki, albo tutaj może bardziej koło Tomka stań.
No, tu. No i się nadchyl nad kamperem.
O, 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 o.
O, o, o.
O, i tam możesz krzyczeć.
Tak.
Nie kryj się tam za tym kamperem.
No dobra, jest. Tylko muzykę potrzebujemy, czy nie?
Kółko!
Nie.
Kółko na miejscu!
Dobra, czyli chodzi o to, że ty podniesiesz kółka.
Kręcasz te koło.
Teraz tak, czyli co? Wy podnosicie kampera, ty w tym czasie podnosisz kółko, tak?
Kręć, Karol, kręć.
Przykładasz i zaczynasz kręcić.
Brawo.
Ordynarnie, tak?
Ale czy on naprawdę kręci to kółko?
No tak.
Czy na niby?
No tak. No musi przykręcić do...
No przykręci.
Jak? No pytałem się, czy przygotowałeś.
Nie pojadą, nie pójdzie.
A wkrętarka?
Tak, on prędzej, ja.
Tam stoją dwie.
Nie, no zrobi tylko takie ruchy, tak? I to wszystko. A przykręcimy poza sceną. Jest w zapisie? Jedziemy!
Podnosimy, podnosimy, podnosimy i kółeczko wstawiamy na miejsce odpowiednie.
Dobra. Bingo. Oglądamy?
Po co oglądamy?
Jest gotowy ready, tak?
Jest dobrze.
Troszkę się spóźniłem. Dostałem reprymendę od reżysera. Nawet się nie zapytał, co się stało. Jak tak widzę, jak chłopaki realizują ten projekt,
To próbujemy.
to mówię wam, masa roboty. Jestem ciekaw, czy kiedyś ja zrealizuję swój teledysk jakikolwiek. Mówię wam, to wszystko to nie jest 5 minut. To nie jest 5 minut. Teraz ja wchodzę na scenę.
Tak jak Wardęga Parówczakiem.
Jest van, tu będę sobie siedział. Tam koleżka robi chmurki.
Wardęga zrobił taką akcję, tylko że już sam fakt, że...
Zbudować kampera! Gdzie szukać rozwiązania, jak zbudować kampera? Gdzie szukać rozwiązania, jak zbudować kampera? Gdzie szukać rozwiązania? Poradnik kapitana! To jest chyba jedna z ostatnich scen.
Tak.
Okej.
Tyżem to uczynił.
Projekt się kończy, Janusz Filmu znów pokazał klasę, wymyślając ciekawe sceny. Pozdrowienia dla wszystkich uczestników i nie mogę doczekać się efektu finalnego.